Siemaneczko. Proszę bardzo, tak wygląda sytuacja. Poranna kawka. Jesteśmy na Podkarpaciu. Nasz kamperek stoi tutaj i dzisiaj wytargam tą skrzynię w końcu. Więcej rzeczy tu nie mogę zrobić, bo pada śnieg i jest zimno dosyć. Ale dzisiaj wytargam tą skrzynię, wezmę saneczki, podstawię, jest śnieg i na sankach zatransportuję ją do garażu. Przepatrzę co i jak, chociaż nie wiem, co tam ze skrzynią się robi, ale wymaga na pewno czyszczenia, jakiegoś zmiana łożyska i tak dalej, zobaczymy. A tyle śniegu jest. O shit, ale pięknie jest. Patrzcie, na kamperze stoi tyle śniegu, a tu nasi przyjaciele właśnie jadą do Grecji. Zapakowanie już. Byli u nas troszeczkę.
Tu miałem ogromny sopel.
Ale sopel niezły. <laughs> I dzisiaj jadą, zobaczcie, jak wygląda zimowy kamper. <laughs> Nie? Jak wygląda kamper, w którym się mieszka. O, takie sople. To jest taki sam kamperek na Mercedesie jak mój. To znaczy nie taki sam, bo w zabudowie jest innej zabudowie, ale ma ten sam silnik. I no i jest z tego samego rocznika. Ale zamarz, ja cię. Ale sople? No takie sople.
Zmartwiały tam.
Dzisiaj wyjeżdżają i jadą w kierunku Grecji, właściwie do Grecji, na Peloponez. Bardzo serdecznie ich pozdrawiamy i żegnamy i dołączymy do nich za jakiś miesiąc. Proszę, zobaczcie. Dzisiaj jest odcinek krajoznawczy. Tak tutaj u nas jest.
A to patrz, podwójny sopel.
Ale nieźle. Pięknie tutaj jest. Świat jest piękny wszędzie, gdzie jesteś. Niepotrzebna ci Grecja, Hiszpania, ani inne tematy. Pięknie jest tam, gdzie jest pięknie. No czyż nie pięknie? Pewnie, że pięknie. Zaraz biorę dzieciaki i jadę. Jedziemy na góreczkę, a później się zabiorę za kampera. Pożegnamy jeszcze naszych przyjaciół. Pomachamy na pożegnanie. Zrobimy to, co mamy zrobić. Tak to wygląda. Tam jeszcze jest trochę roboty. Ta skrzynia, porządek z tymi rurami. Wał mam nowy już, także tutaj nie ma problemu. Wczoraj opatrzyłem to moje sprzęgło. I sprzęgło też jest nowe, bo było zakładane rok temu chyba. Nowe, więc trochę kosztów mi ubędzie, a resztę części będziemy... O, jedzie pług. Zobaczymy, ile zgarnie.
Wyjąłem ten pas i skrzynia już siadła na sanki, ale jeszcze jest wyżej niż tabelka, więc będę musiał ją zrzucić na glebę, trochę ją wyciągnąć, wrzucić na sanki i zaraz pojedziemy do garażu. Nie było łatwo, ale było łatwo. Właściwie nie było problemu. Skrzynia już na sankach, transport zamówiony. Lecimy na garaż. Zaprzęgamy dwa konie do powozu i powolutku, żeby nie spadła tylko. Idziemy w zaspę prosto do garażu. Tam jest garaż. Ale jest pomoc także. A tu jest iglo. Dobra, żegnamy, żegnamy. Ekipę. <laughs> O, no tutaj piękne. O, idzie kakałek jeszcze, kakałek. <laughs> Odśnieżamy kampera i żegnamy naszych przyjaciół. Machać! <laughs> Do kamery miotło jeszcze. Także będzie smutno. Ale za chwilę <laughs> dojeżdżamy.
Because of heater inside? Because your car is not like this.
I pojechali na Grecję. Ja.
Ale jest przeciążony na jedną stronę, nie?
Nie. Tam jest krzywa droga.
Nie, źle pojechałem.
Sytuacja garażowa, szybko i na temat. Bo rozkręciłem już wszystko, tak jak już na ostatnim filmie pokazałem, że było już wszystko rozkręcone, to co było do rozkręcenia. Blok silnika jest w regeneracji. Idzie do regeneracji wszystko, wszystko do pomiarów, wszystko do zmiany. Tam będzie pierwszy szlif zrobiony cylindrów i założone nowe tłoki, nowe cylindry, nowe pierścienie, ale to wszystko mi przyjdzie, ja to wszystko będę sam nakładał i wszystko będę sam skręcał.
Głowica też do regeneracji, tak samo kompleksowo wszystko z zaworami i z gniazda zaworowe i wszystko posprawdzane, wszystko ma być posprawdzane i wszystko ma być zregenerowane. Dzisiaj jeszcze zawiozłem do regeneracji rozrusznik, zawiozłem do regeneracji alternator, no bo mam to zdjęte, więc musowo to jest zregenerować. I zawiozłem do regeneracji skrzynię biegów. Skrzynia biegów mi wydaje, znaczy myślę, że to skrzynia biegów, chociaż nie jest to stuprocentowo potwierdzone, ale na czwartym i piątym biegu mniej więcej w prędkości 80-90 km na godzinę, to jest moja prędkość podróżna kamperem i wydaje z siebie taki głos, jakby były zużyte łożyska, czyli po prostu wyje. I zawiozłem dzisiaj do regeneracji również skrzynię, też do sprawdzenia oczywiście, tam były różne nieszczelności też na skrzyni, do uszczelnienia i takich innych rzeczy. Już prawie chciałem sam to robić, ale nie mam czasu. Właściwie miałbym czas, ale nie wiem, no skupiłem się na razie na silniku. Skrzynia nie jest jakby, no nie jest też prosta tamte poskładanie, rozebranie, trzeba mieć ściągacze do ściągania łożysk. Skupię się bardziej tutaj na skręcaniu tego, co jest do skręcenia jeszcze. Więc jadę teraz do Gdańska. Nie będzie mnie jakieś 2 tygodnie. Robię sobie 2 tygodnie przerwy. Muszę tam pozałatwiać trochę spraw. Wracam i będę dalej skręcał to, co jest do skręcenia. Także jeszcze zawożę tutaj, zobaczcie, jest pompa wtryskowa. Jutro ją zawożę też do sprawdzenia. Już sobie umówiłem się z panem, że ją jutro z rana przywiozę i również pójdzie do sprawdzenia, do, nie wiem, może wymaga regulacji, może jakichś uszczelnień. Po prostu daję ją, jak jest wymontowana, bo tak to bym pewnie jej nie dawał, ale jak jest już wymontowana, to po prostu ją zawożę. Niech to sprawdzą dobrze tutaj te miareczkowanie podobno jest do sprawdzenia. Nie wiem, może jakieś uszczelniacze jeszcze dodatkowo i tego typu rzeczy. Więc to pójdzie do sprawdzenia. Reszta rzeczy do czyszczenia zostaje. Tutaj mamy, tutaj takie rzeczy zostają nam na przykład jak to trzeba wyczyścić i pomalować. Później co? Będę zmieniał chłodnicę, dam nową chłodnicę. Tą obudowę mam już nową, bo zakładałem w tym roku, dokupywałem tą obudowę. To mam nową. Pójdzie chłodnica. Co tu jeszcze mam do <clears throat> takie, no oczywiście wiadomo, nie? Rolka napinacza, ten cały napinacz, to wszystko pójdzie. Tu jest łożysko jeszcze do wymiany w tym napinaczu i to też będzie zregenerowane. Te śruby podobno się kupuje nowe do skręcenia głowicy, więc kupię komplet nowych śrub i skręcę. Co tu mam jeszcze? Świece żarowe. Nie wiem, czy założę te stare, czy też kupię nowe jeszcze na tym etapie. Nie chce mi się na ten temat myśleć. Mamy tu jeszcze pompę podciśnienia, wakuum, którą kupię nową. Już nie będę tu się bawił w jakieś tutaj łatanie tego, bo to ją się też regeneruje. Ona tu jest odpowiedzialna za podciśnienie w silniku i hamulce i tak dalej. Nie wiem i co jeszcze, ale ona pójdzie też nowa. To do czyszczenia, to rurki do czyszczenia, sprawdzenie stanu tego. Tu jest chłodnica oleju, więc zobaczymy jak z uszczelniaczami. Ona mi tutaj podciekała, z tego co pamiętam. Też jest do zrobienia pompa wody. Pompa wody była robiona w te wakacje, znaczy w zeszłe i nie wiem, czy to będę coś ruszał, czy nie ruszał. Zobaczę, na pewno jest termostat do zmiany lub do sprawdzenia. Nie wiem, jak się sprawdza termostat, ale to jest oryginalny Mercedesa. Więc nie wiem, czy tutaj będę. No zobaczymy zresztą. Filtr paliwa na pewno idzie do zmiany. Chociaż nie wiem, czy nie został założony nowy, bo miałem tutaj. No ale dobra, zmienimy go, to nie ma żaden problem. Te wiązki będą poprawione. To jest wiązka od prądu na pompy żarowe, znaczy na świece żarowe. Ona pójdzie do wyczyszczenia i do... No, nie może tak być, nie? Widzicie, co się dzieje. Czyli tutaj damy może nowe kable, zobaczymy tą puszkę jeszcze też sprawdzimy. Guma, ona jest tu nadcięta. Tutaj też pójdzie do zmiany. Wisko mam nowe. Wisko zakładałem nowe, więc już zostało zmienione i tego nie będę ruszał. I co tu jeszcze mamy? Aha, tu mamy tą pompę jeszcze. To jest pompa oleju i ją też będę serwisował. Ona tak kiepsko chodzi, więc podserwisujemy ją. Do wyczyszczenia i do malowania. Do wyczyszczenia.
Tu mamy rolkę jeszcze od paska. To też idzie do sprawdzenia i do podmianki ewentualnie i do zmiany łożyska. Nie wiem, czy pewnie jest łożysko. To pewnie pójdzie do zmiany łożyska. No i tyle, no. Tyle, resztę gratów jest tutaj. I tu mamy jeszcze sprzęgło. Sprzęgło jest dobre, więc to sprzęgło zostaje. Pod tym oczywiście sprzęgło, także. No i rozrząd, nie? No to wiadomo. Rozrząd, ślizgi, łożyska. Tak naprawdę bardzo dużo rzeczy. Nie wiedziałem, że aż tyle będzie rzeczy do zmiany i do remontu. Znaczy, właściwie to spodziewałem się tego, że jak ruszę, to wymienię wszystko. No i tak idzie wymiana za wymianą. I niestety, ale chcę zrobić to dobrze i chcę zrobić to uczciwie, żebym nie miał później żalu do siebie, że czegoś coś przeoczyłem, że coś źle zrobiłem albo coś nie dopatrzyłem, więc staram się robić to rzetelnie i uczciwie i mam nadzieję, że to się uda mi poskładać dobrze. No, cała ekspedycja, znaczy cała przygoda ze skręcaniem tego będzie dla mnie wyzwaniem. Jednakże myślę, że rozkręcenie tego również było dla mnie dużym wyzwaniem, więc rozkręcić podołałem, więc myślę, że podołam ten skręcenie. Fajnych ludzi poznałem, jeżeli chodzi o rozruszniki, jeżeli chodzi o szlifowanie silnika, głowicy, jeżeli chodzi o skrzynię biegów. Także niesamowita energia. Ludzie są fajni, życzliwi, lubią pogadać. Pan od skrzyni biegów jest pasjonatem też Mercedesa. Sam ma 124 Mera, no fajny i też przy nim sobie tam dłubię. Oczywiście to jest mechanik, także tutaj jest inna kolej rzeczy, ale fajnie jest pogadać sobie z kimś takim, i który posiada wiedzę i lubi sobie porozmawiać o starej motoryzacji, więc no fajnie jest, po prostu ta energia jest naprawdę duża. Kończę już tą gadkę, tak jak mówię, jutro jeszcze ostatni element, czyli zawiezienie tego. Na powrocie to wszystko odbieram. Jak będę wracał z Gdańska, sobie wszystko po drodze podbieram i zabieramy się za, znaczy zabieram się za skręcanie, także na razie. A i w międzyczasie wpadłem sobie na pomysł, że mam jeszcze kilka filmów do złożenia z Maroka. Mam kilka filmów z Tarify, więc w tą pogodę jakże mroźną i fajną, ale zimną, <laughs> puszczę wam jakieś fajne, no złożę jakiś fajny filmik, może kilka filmików nawet wyjdzie mi z tego Maroka, jak zaczęliśmy, no jak wjechaliśmy do Maroka i te wszystkie, o Jezus, dobra, poskładam, coś tam poskładam, na razie.